Siema, w tym filmie pokażę wam, co dodano w nowym grudniowym D L C do G T A Online Agents of Sabotage. Mamy między innymi nowy biznes oraz kilka nowych pojazdów. Zaczniemy sobie od pojazdów. Na start wszystkich dodanych pojazdów jest sześć. Oczywiście w plikach gry jest ukryte jeszcze kilka pojazdów, ale to omówimy sobie w innym filmie. Na stronie Legendary mamy dwa nowe auta. Są nimi Jester R R poszerzony, który charakteryzuje się dosyć fajnymi osiągami, natomiast nie posiada praktycznie żadnych modyfikacji wizualnych. I co ważne, te malowanie, które widzicie na stronie internetowej, jest permanentne, nie da się go zdjąć ani zmienić. Mamy również nowe Banshee, które zanosi się, że będzie nowym królem klasy sport w G T A. Ceny tych pojazdów oczywiście widzicie teraz na ekranie. Następnie na stronie Warstock mamy trzy nowe pojazdy policyjne, w tym jeden darmowy. Jest to Łódź Predator dla graczy, którzy dołożyli cegiełkę w wyzwaniu napadowym, które odbywało się przez cały miesiąc przed D L C. Dodane zostały również dwa nowe radiowozy, które bazują na istniejących już pojazdach w grze. Mamy Terminusa oraz Caracarę. Ceny tych pojazdów są absolutnie zaporowe, nawet jeżeli odblokujecie zniżkę. Natomiast osobiście wyróżniłbym tutaj Terminusa ze względu na osiągi, które są naprawdę fenomenalne, mimo iż jest to pojazd terenowy. Ostatni pojazd do kupienia jest na stronie Southern. Jest nim Karin Shavos V sześć. Nie orientuję się dokładnie, jak ma się sytuacja w klasie sedan, natomiast samochód po tuningu sprawia wrażenie bardzo szybkiego jak na swoją klasę, prowadzi się również bardzo dobrze. Teraz przejdźmy do nowej nieruchomości, która została dodana do gry. Jest nią fabryka odzieży. Kupimy ją na stronie Foreclosure za cenę dwóch milionów trzystu pięćdziesięciu tysięcy dolarów. Co oczywiste, jest tylko jedna dostępna lokalizacja. I co ciekawe, ten biznes nie posiada żadnych modyfikacji, które możemy w nim, że tak powiem, zamontować. Najpierw omówmy sobie, co ta lokalizacja oferuje, a później omówimy sobie sam biznes. W środku znajdziemy stół z przekąskami, co jest już standardem w przypadku nowych biznesów, ale warto o tym wspomnieć. Jest warsztat zbrojeniowy, w którym możemy modyfikować bronie i ulepszać je do wersji drugiej. Mamy też kwaterę mieszkalną, dzięki której możemy odrodzić się w tym miejscu po zmianie sesji. Dodana została również ciekawa opcja szybkiej podróży tunelami. Do wyboru mamy pięć miejsc, cztery lokalizacje w metrze oraz jedna znajdująca się przy stacji benzynowej poza miastem. W fabryce znajduje się również garaż podziemny, który daje nam dodatkowe dziesięć slotów na samochody. Warto też wspomnieć, że sporo ulepszeń otrzymał Terrobyte. Możemy go zmodyfikować w garażu tej fabryki. Zostały dodane cztery nowe opcje dla niego. Pierwsza z nich to skaner przedmiotów kolekcjonerskich, za pomocą którego możemy, jak nazwa wskazuje, zbierać przedmioty kolekcjonerskie rozsiane po całej mapie. Moje pierwsze testy wykazały, że ten skaner posiada zasięg około stu dwudziestu metrów, co moim zdaniem jest bardzo małą odległością i dosyć ciężko będzie szukało się tych znajdziek. Kolejna opcja to cichy bieg. Opcja ta pozwala nam na zniknięcie z radaru poprzez zatrzymanie się w miejscu. Możemy to zauważyć po migającej ikonce na mapie. Następna opcja to zagłuszacz namierzania rakiet. A ostatnią nowością Jest usprawniony terminal. Po zakupie tej opcji otrzymamy możliwość do zarządzania kilkoma naszymi biznesami. Jest to ten sam terminal, który jest również do zakupu w salonie gier. Moim zdaniem bardzo fajnie, że taka rzecz została dodana w Terrorbyte, ponieważ nie musimy jechać specjalnie do salonu gier, tylko możemy sobie zrespić tego w Terrorbyte'a w dowolnym miejscu i szybko zerknąć, co tam słychać w naszych biznesach. Teraz przejdźmy do samego biznesu, czyli tego, na czym będziemy zarabiać. Po pierwsze, część legalna, bo tutaj sprawa jest bardzo prosta. Na górze fabryki znajduje się szwalnia, która generuje nam dzienny dochód w wysokości od półtora do dwóch tysięcy dolarów. I to tak naprawdę tyle, bo w tej części nic konkretnego nie możemy robić. Jeżeli chodzi o nielegalną część tego biznesu, to są to nowe mini napady. Na temat tego biznesu również powstanie osobny materiał, w którym sprawdzimy sobie, ile można zarobić na tym biznesie i czy jest on opłacalny. Tutaj powiem wam pokrótce, jak to funkcjonuje. Do rozegrania mamy cztery napady. Składają się one z trzech misji przygotowawczych oraz samej akcji finałowej. Każdy z tych napadów trwa około trzydzieści minut lub nawet krócej. Jeden z nich jest oznaczony jako priorytetowy, co oznacza, że płaci on dwa razy więcej niż pozostałe i możemy go rozegrać tylko raz w tygodniu, czyli podobnie jak w napadach na złomowisku. Natomiast trzy pozostałe napady możemy powtarzać na przemian i płacą one w okolicach stu pięćdziesięciu tysięcy dolarów. Same misje uważam, że są dosyć ciekawe, natomiast nie stanowią one dla gracza jakiegoś większego wyzwania, no może poza dodatkowymi zadaniami, dzięki którym możemy za każdy napad zyskać nawet pięćdziesiąt tysięcy dolarów. A i co ciekawe, mamy również nową aplikację, za pomocą której możemy uruchamiać tę misję w dowolnym miejscu na mapie, co uważam, że jest super opcją i może ona nam zaoszczędzić naprawdę sporo czasu w dłuższej perspektywie. Teraz pomówmy sobie o rzeczach ekskluzywnych. Do gry została dodana jedna nowa broń, jest nią karabin wojskowy El Strickler. Jest dostępny jedynie dla członków abonamentu G T A Plus, który na ten moment dostępny jest tylko na konsolach nowej generacji, a w przyszłości prawdopodobnie również na P C-cie. Natomiast za miesiąc będzie ta broń już dostępna dla wszystkich graczy na tych platformach. Jest też dostępny jeden dodatkowy samochód w nowej aktualizacji. Jest nim Vapid Firebolt A S P. Gracze na konsolach next-genowych mogą go zdobyć za darmo za ukończenie czwartego poziomu postępów w karierze Agents of Sabotage. Natomiast będzie on dostępny już później dla wszystkich na Southernie za kwotę miliona osiemset dziewięćdziesięciu czterech tysięcy i pięciuset dolarów. Dodane zostały również nowe wezwania policyjne, natomiast jest to dla mnie dosyć spore rozczarowanie, ponieważ wygląda na to, że pojawiły się jedynie nowe warianty istniejących już misji, a nie zupełnie nowe misje. Mamy również jedną nową fryzurę dla postaci męskiej oraz żeńskiej oraz trochę nowych ubrań. Na koniec omówimy sobie o dosyć istotnych zmianach w tym update'cie. Jeżeli ktoś z Was jest zainteresowany, to w opisie znajdziecie patch noty do tego D L C, Możecie sobie zobaczyć, co dokładnie zostało zmienione lub naprawione. Po pierwsze, spaczowany został solo glitch na złoto. Co prawda do schowka wciąż możemy dostać się za pomocą sposobów, które pokazywałem wam w moich poradnikach. Natomiast jeżeli rozgrywacie ten napad samemu, czyli solo, to nie macie możliwości interakcji z dodatkowymi łupami. Od teraz wejście do klubu nocnego w trybie pasywnym nie spowoduje, że będziecie mieli do wykonania jedną misję polegającą na wyrzuceniu awanturnika z klubu. To, jak wiemy, było dużo prostszym sposobem na szybkie odnowienie popularności. Rockstar dodał również opcję zamontowania zagłuszacza namierzania rakiet do aż pięćdziesięciu istniejących już samochodów. Ich listę możecie zobaczyć teraz na ekranie. Zwiększone zostały również zapłaty za wyścigi równoległe oraz drift. Pojazdy policyjne mają nową opcję, która polega na tym, że można przełączać między światłami a syrenami. To oznacza, że możemy na przykład jechać pojazdem z samymi sygnałami świetlnymi. I w tym materiale to by było na tyle. Dzięki za obejrzenie tego filmu do końca. Oczekujcie kolejnych filmów na tym kanale związanego z nowym D L C i nie tylko. Trzymajcie się, siema!